Przez wiele lat odpowiadał za budowę kopalni Jastrzębie, a następnie pełnił funkcję jej dyrektora. Żaden z jego pracowników nie wiedział jednak, że w czasie niemieckiej okupacji był bohaterem Armii Krajowej. Na ziemi rzeszowskiej kierował dywersyjnym patrolem śmierci, który przeprowadzał zamachy na niemieckich funkcjonariuszy oraz likwidował konfidentów. Brał również udział w wielu innych ryzykownych akcjach polskiego podziemia zbrojnego. Jeśli chcecie poznać życiowe losy Zdzisława Wójcika, koniecznie posłuchajcie podcastu Historie z mojego archiwum. Dajcie również łapkę w górę i napiszcie komentarz, co poprawi zasięgi tego podcastu. A ja nazywam się Marcin Boratyn i zapraszam na odcinek 17. Zdzisław Wójcik, żołnierz, partyzant, dyrektor kopalni. Zdzisław Robert Wójcik urodził się 6 lipca 1917 roku we wsi Łowisko koło Niska jako syn Ludwika i Stanisławy Herman. Ojciec był nauczycielem, a później inspektorem szkolnym, dlatego rodzina często zmieniała miejsce swojego zamieszkania. Z tego też powodu mały Zdzisław ukończył szkołę podstawową w Lutoryżu nieopodal Rzeszowa, a następnie przeniósł się do Siemianowic Śląskich, gdzie uczęszczał do gimnazjum i w 1938 roku zdał egzamin dojrzałości. W tym samym roku dostał się na Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie. Sytuacja finansowa zmusiła go do połączenia studiów z pracą, a następnie do porzucenia nauki. Wziął urlop dziekański i rozpoczął czynną służbę wojskową jako kursant w Wołyńskiej Szkole Podchorążych Rezerwy Artylerii we Włodzimierzu Wołyńskim. Uzyskał wówczas awanse na stopnie bombardiera, kaprala i plutonowego. Od czerwca 1939 roku służył jako instruktor w 31. Pułku Artylerii Lekkiej w Toruniu. Pod koniec sierpnia, w okresie mobilizacji alarmowej, otrzymał przydział do 48. Dywizjonu Artylerii Lekkiej jako obserwator wysunięty z awansem do stopnia ogniomistrza. We wrześniu 1939 roku brał udział w wojnie obronnej. Do niewoli niemieckiej trafił 3 października koło Kutna, jednak 8 grudnia zdołał zbiec z obozu i powrócił na ziemię rzeszowską. Zamieszkał w Czudcu koło Strzyżowa, gdzie przebywali jego rodzice po wysiedleniu ze Śląska. W pierwszych latach okupacji, chcąc uniknąć wywózki na przymusowe roboty do Rzeszy, pracował dorywczo w Czudcu i w Rzeszowie, m.in. w spółdzielni rolniczo-handlowej. W 1941 roku nawiązał kontakty z podziemiem i w czerwcu następnego roku wstąpił do struktur dywersji Inspektoratu Rzeszów Armii Krajowej. Wójcik przyjął pseudonim Cyran i przystąpił do tworzenia grupy bojowej specjalizującej się w dywersji.
Jego zdolności organizacyjne sprawiły, że został mianowany zastępcą porucznika Józefa Lutaka, pseudonim Roch, dowódcy całej komórki wywiadowczo-dywersyjnej o kryptonimie Ruch. 1 października 1942 roku otrzymał z rąk szefa inspektoratu Łukasza Cieplińskiego, pseudonim Pług, awans do stopnia podporucznika rezerwy. W kwietniu 1943 roku odbył kurs dla kadry dowódczej inspektoratu. W trakcie szkolenia zapoznał się z takimi przedmiotami jak saperstwo, telekomunikacja, toksykologia czy mechanika. Cyran uzyskał bardzo dobre noty, a w dziedzinie cnót żołnierskich został oceniony jako wzór dla innych. Latem 1943 roku sformował dywersyjny patrol śmierci, którego zadaniem miało być przeprowadzanie zamachów na niemieckie osobistości. Wraz ze Stanisławem Pankiem, pseudonim Gil, późniejszym antropologiem i rektorem Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie, brał udział w przygotowaniu rozpoznania do akcji przeciwko niemieckim funkcjonariuszom oraz w akcjach likwidacji konfidentów Gestapo. Całość działań nosiła kryptonim Koźba. Grupa wykonywała wyroki śmierci na osobach zaocznie osądzonych przez organy Polskiego Państwa Podziemnego. Brał udział w rozpoznaniu do akcji likwidacji funkcjonariusza Tebiniego, w napadzie na bank w Rzeszowie, w akcji odbicia więźniów politycznych z pociągu Rzeszów-Dębica, w likwidacji posterunku żandarmerii w Niebylcu oraz przeciw żandarmerii w Błażowej. Cyran uczestniczył w głośnym zamachu na krwawego gestapowca SS Oberscharführera Friedricha Pottenbauma i jego tłumacza śląskiego Volksdeutscha Johanna Flaszkę, który miał miejsce 25 maja 1944 roku w Rzeszowie. Cyran brał także udział w wielu akcjach odbierania zrzutów broni i amunicji oraz wykradania jej z niemieckich wagonów. Na początku sierpnia 1944 roku Rzeszów został wyzwolony przez żołnierzy Armii Krajowej. Kilka dni później w mieście pojawili się Sowieci oraz NKWD. Natychmiast przystąpiono do masowych aresztowań wśród akowców. Jednak Cyran uniknął zatrzymania. W swoim życiorysie Wójcik podaje, że po wyzwoleniu ujawnił się i podjął studia w Krakowie. Podczas studiów na AGH ożenił się. Latem 1949 roku Wójcik uzyskał dyplom inżyniera górnika i magistra nauk technicznych. Karierę górniczą rozpoczął jako kierownik robót górniczych w kopalni Andaluzja w Brzozowicach, a następnie Rozbark w Bytomiu. Od 1954 roku był naczelnym inżynierem w kopalni rud żelaza w podczęstochowskiej Nowej Wsi. Po 2 latach powrócił jednak do górnictwa węgla kamiennego, obejmując w grudniu 1956 roku stanowisko kierownika robót górniczych oraz zastępcy naczelnego inżyniera w kopalni Bolesław Śmiały w Łaziskach.
W tym czasie trwała już budowa kopalń w Rybnickim Okręgu Węglowym. W czerwcu 1959 roku Wójcik został skierowany do kopalni Jastrzębie-Moszczenica w budowie, by objąć posadę naczelnego inżyniera do spraw inwestycji. Była to odpowiedzialna funkcja, tym bardziej, że na początku następnej dekady rosła liczba kopalń budowanych przez pewien czas w ramach jednego przedsiębiorstwa. Trzeba pamiętać, że były to zakłady o niezwykłym znaczeniu dla państwa spragnionego własnego koksu. Zajmowanie się inwestycjami było więc obarczone nieustanną presją ze strony najwyższych czynników partyjnych i państwowych. Z dniem 1 stycznia 1966 roku kopalnia Moszczenica stała się samodzielnym zakładem, na czele którego stanął Władysław Chlebik. Zdzisław Wójcik objął zwolnione stanowisko dyrektora kopalni Jastrzębie. Uroczyste wprowadzenie na posadę miało miejsce kilka dni później na specjalnej konferencji Rybnickiego Zjednoczenia Przemysłu Węglowego. Na barkach dyrektora Wójcika spoczęło nie tylko uzyskanie planowanego w resorcie wydobycia, ale także dokończenie budowy kopalni. W czasie jego urzędowania wzniesiono m.in. wieżę skipową 2, szyb wentylacyjny 3, zakład przeróbczy oraz klub NOT. W lipcu 70 roku został laureatem Zespołowej Nagrody Państwowej pierwszego stopnia za opracowanie metody eksploatacji kopalń węgla kamiennego w warunkach zagrożenia metanowego. Warto dodać, że angażował się w rozwój sportu w górniczym mieście. Przyjął patronat kopalni Jastrzębie nad sekcją bokserską oraz umożliwił jej rozgrywanie meczów na zakładowej cechowni. Innym jego osiągnięciem było wybudowanie nowoczesnej hali widowiskowo-sportowej w 1971 roku. Zdzisław Wójcik funkcję dyrektora kopalni Jastrzębie pełnił do marca 1972 roku, gdy na własną prośbę został przeniesiony do kopalni 1 Maja, gdzie pracował jako główny inżynier do spraw naukowo-technicznych. W powojennej rzeczywistości o swojej partyzanckiej przeszłości nie mówił. Było to zbyt niebezpieczne, tym bardziej, że wielu jego towarzyszy broni zapłaciło za to wysoką cenę. Między innymi Stanisław Panek, pseudonim Gil, zesłany do łagru, Jerzy Woś, pseudonim Farys i Stanisław Mikulski, pseudonim Żmija, po wojnie nękani byli przez Urząd Bezpieki. Do Związku Bojowników o Wolność i Demokrację akces złożył dopiero w styczniu 1976 roku, jednak niedługo potem, 27 lutego, zmarł na zawał serca. Został pochowany na cmentarzu w Zdroju. Zdzisław Wójcik był osobą bardzo szanowaną, o czym świadczyły tłumy ludzi żegnających go w jego ostatniej drodze. W pracy był wymagający, ale wykazywał się także wyrozumiałością. Na prywatne zainteresowania nie miał zbyt wiele czasu. W wolnych chwilach oddawał się lekturze książek i oglądaniu westernów. Okazjonalnie brał udział w polowaniach.
Podcast powstał w oparciu o mój artykuł pod tytułem Zdzisław Wójcik, żołnierz, partyzant, dyrektor, który ukazał się w Biuletynie Galerii Historii Miasta z czerwca 2017 roku.